Dziś nauczysz się, jak stworzyć pierwszą grę. Gra będzie polegała na poruszaniu kurą za pomocą myszy w taki sposób, aby wszystkie kurczaki wykluły się z jaj. Zapraszam na stronę www.hellomyrobot.com. W poprzednim filmie pokazywałam, jak można sterować duszkiem za pomocą myszy. Dziś skorzystamy z tego i zaprogramujemy poruszanie się kury w taki sam sposób. Czyli wybieramy najpierw duszka kurę. Kota możemy usunąć. Może zmienimy nazwę na kura. I jeszcze zmienimy tło na zielone. Klikamy na tła i w zakładce tła zmieniamy kolor. Musimy wziąć ten prostokąt. Zaznaczamy cały obszar sceny i zmieniamy kolor na zielony, żeby wyglądało jak trawa. I OK. Teraz napiszemy program kury, czyli klikamy na duszka kura i wybieramy blok z kategorii zdarzenia, kiedy kliknięto zieloną flagę. Zawsze. I tak jak było w poprzednim filmie, idź do wskaźnik myszy. Czyli kura będzie poruszała się za wskaźnikiem myszy. No i przetestujmy to, klikamy zieloną flagę i to działa. Teraz musimy dodać duszka jajko, czyli klikamy wybierz duszka i szukamy jajka, z którego będzie się wykluwał kurczak i jest to tutaj ten duszek. Sprawdźmy, jakie kostiumy są dostępne w zakładce kostiumy. Mamy całe jajko, mamy wyklute i takiego kurczaka. Zmienimy mu nazwę. Tutaj nazwiemy jajko, ten nazwiemy wyklute i tutaj kurczak. Z tym, że jeszcze usuniemy z tego ostatniego może te skorupy.
Zaznaczamy skorupkę i usuwamy. I tak samo drugą, żeby został sam kurczak. I jeszcze przesuniemy go na środek, zaznaczamy całego kurczaka i tutaj, gdzie jest ta kotwica. Teraz napiszemy skrypt jajka, czyli przechodzimy do zakładki skrypt i chcemy, aby w naszej grze jajka pojawiały się co jedną sekundę w losowych miejscach na scenie. Aby to zrobić, klikamy znowu zdarzenia. Kiedy kliknięto zieloną flagę, zmień kostium na jajko i weźmy pętlę zawsze, czekaj sekundę, mają się pojawiać co sekundę i jeszcze klonowanie, czyli utwórz klona z siebie. Czyli co jedną sekundę będą tworzyły się klony jajka. I teraz jeszcze oprogramujemy te klony, czyli gdy zaczynam jako klon, idź do losowej pozycji, to było w kategorii ruch, aby jajka pojawiały się w losowej pozycji. I teraz to przetestujemy. I ok, jajka pojawiają się co jedną sekundę w losowych miejscach na scenie. Na razie zatrzymamy animację, bo musimy jeszcze zaprogramować wykluwanie się jajek w momencie, gdy kura dotknie danego jajka. Jest to tak zwane wykrywanie kolizji. Bierzemy pętlę zawsze i musimy sprawdzić warunek. Jeżeli kura dotknie jajka, czyli to z kategorii czujniki, dotyka, tylko nie wskaźnik myszy, tylko kura. Przesunę to troszeczkę. Czyli jeśli kura dotknie jajko, to zmieniamy kostium. Wygląd, zmień kostium na, najpierw niech będzie wyklute. Poczekamy chwilę, żeby to zauważyć, na przykład pół sekundy. I potem zmienimy kostium na kurczak. I również poczekamy chwilę.
A potem usuniemy tego klona, aby te kurczaki znikały ze sceny. Czyli przetestujemy to, klikamy zieloną flagę i gdy kura dotyka jajka, wykluwa się z niego kurczak. Wyjątkiem jest to pierwsze jajko, które nie reaguje na dotyk kury. Jest to pierwsze oryginalne jajko, z którego tworzone są klony. Musimy je zatem ukryć, czyli z kategorii wygląd bierzemy blok ukryj i wstawiamy tutaj do tego oryginalnego jajka. Natomiast klony należy pokazać, czyli bierzemy blok pokaż i wstawiamy do skryptu klona. No i teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Widzimy, że już teraz wszystkie jajka reagują na dotyk kury. Teraz Twoja kolej. Zatrzymaj to wideo, uruchom edytor Scratch i wykonaj wszystkie kroki pokazane w dzisiejszym filmie. Gotowy program możesz pobrać ze strony www.hellomyrobot.com. Dokładny link w opisie filmu. Dziś nauczyłeś się, jak stworzyć pierwszą grę. Umiesz już zaprogramować wykrywanie kolizji poprzez warunek dotykania innego duszka. Wykorzystałeś klonowanie duszków oraz zmianę kostiumów. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Subskrybuj mój kanał, a nie ominą Cię nowe filmy.